Zapraszamy na podniebną opowieść o wodzie. Spójrz. Niebo wygląda dziś inaczej. Ktoś poruszył powietrze, dmuchnął w chmury i wypuścił w niebo setki świetlików, które w magiczny sposób rozświetlą tę noc. Stojąc na skraju parku widzę puszczony wysoko na niebie lampion. Wokół słyszę śmiechy, szepty, muzykę gdzieś z daleka. To noc Kupały. Najkrótsza w roku, a może najdłuższa, jeśli mierzyć ją czasem definiowanym przez wspomnienia. Patrzę na księżyc jasno świecący nad głową i nachodzi mnie pewna myśl. Myśl o wodzie. Jestem ciekaw, czy wy też ją dostrzegacie dosłownie wszędzie? W burzowych chmurach zbiera się bez pośpiechu, ciężko kłębiąc się i zapowiadając zbawienny deszcz. Ja jednak uśmiecham się, bo pamiętam taki deszczowy dzień, kiedy szedłem trzymając za rękę bliską osobę. W rytm spadających kropel śpiewaliśmy pieśń. Woda tworzy jednak własne melodie. Doskonale znam szum górskich strumieni, plusk morskich fal czy kojące dźwięki leniwie płynącej rzeki.
I wiem, że nawet po największej burzy, gdy ostatnia kropla spadnie na ziemię, nastaje jedyna w swoim rodzaju błoga cisza. Niesamowite jest to, jak woda nas wszędzie otacza. Jest w nas i dzięki niej życie na całej ziemi rozkwita. Dzisiejszej nocy woda jest szczególnie ważna. Powierzamy jej nasze nadzieje i marzenia, licząc, że dopłyną szczęśliwie do drugiego brzegu. I wierzcie mi lub nie, ale jestem pewien, że woda pamięta każdego, kto choćby raz przejrzał się w jej tafli. Nawet jeśli nasze wspomnienia związane z nią są ulotne i nie zawsze dostrzegamy wokół siebie jej obecność, to woda zawsze nas dostrzega i otacza.
Dla nas woda jest najważniejsza. Dlatego codziennie robimy wszystko, by była blisko ciebie. Czysta, zdrowa, orzeźwiająca. By mogła tworzyć twój świat. Może właśnie o to chodzi, żeby od czasu do czasu dostrzec i docenić wodę. Aquanet. O wodzie wiemy wszystko.
Ten magiczny pokaz stu ośmiu dronów, roju stu ośmiu dronów zakończył nasze spotkanie z okazji sto sześćdziesiątych urodzin firmy Aquanet. Bardzo pięknie Państwu dziękuję za przybycie. To była wielka radość być z Państwem.